Zawsze sobie myślałam, u aktorek szczególnie, bardzo mocno wasz zawód jest oparty na ciele.
Tak.
Tak sobie myślę, kiedy już nie dostajesz, wiesz, propozycji córki, tylko dostajesz propozycję babki, to musi mocno człowieka uderzać.
Jeżeli się ze sobą nie zgadzasz. Ja nie mam czegoś takiego.
No.
Ja zawsze chciałam być aktorką, która zagra wszystko. Stąd też ten brak botoksu.
Okej. Mhm.
Więc dla mnie nie ma problemu. Jak będę musiała, to obetnę włosy. Jak będę musiała utyć do roli, to utyję.
No, w życiu nie zrobisz tego. W życiu, w życiu, w życiu, w życiu.
A założymy się? A ja właśnie dostałam propozycję,
Tylko dlatego bym wymyśliła film, żebyś przytyła 30 kilo.
ale ty uważasz, że ja potem nie schudnę? To ja ci udowodnię, że ja schudnę wszystko.
Twoja skóra będzie wisieć.
Nie ma to znaczenia. Widzisz, też nie ukrywam, że ten sport i ta tężyzna fizyczna, ona trochę powoduje,
No ty sobie bez hormonów radzisz dzięki temu.
bez hormonów sobie radzę i mało tego, to mi ginekolog powiedziała, że dzięki temu sobie radzę. Bo to rzeczywiście ten bardzo duży wysiłek fizyczny mi bardzo w tym pomaga. Ale ty też, słuchaj, masz 40, ile masz?
Ale nie do.
45 lat i jesteś w bardzo dobrej formie. Wyglądasz świetnie, uprawiasz sport.
Mhm, myślałam, że powiesz coś innego.
O innych rzeczach nie wspomnę, więc czujesz się też chyba dobrze, co?
Czuję się całkiem nieźle, choć wkurza mnie starzenie się. I nie będę oszukiwać, że nie.
Ale co cię wkurza?
To mnie wkurza. To mnie wkurza.
Boże, i ty jesteś jak Dowbor i mnie to nie wkurza.
To mnie wkurza. To mnie wkurza tu, co mam pod spodem.
To poczekaj, ja już tego prawie nie mam, bo trenuję więcej, to musisz trenować więcej. Dorota, nie.
Ale naprawdę cię nie wkurza?
Naprawdę, ja żyłam bardzo niefajnie. Przez większość mojego życia żyłam bardzo niegrzecznie. Nie spałam, dobrze nie jadłam. To by było na tyle, bo więcej rzeczy złych nie robiłam. A, nie. Paliłam papierosy jak ty.
Ty jarałaś kiedyś szlugi, to jest niesamowite.
Ale ja jarałam więcej niż ty. Jarałam 2 paczki dziennie.
No ja jarałam 2 paczki dziennie, Aśka. W ogóle w życiu ja już nie zapalę papierosa.
No co ty jesteś niezła.
To jest obrzydliwa, słuchajcie, rzecz. Chcę wam powiedzieć, obrzydliwa rzecz. Jedyne, czego żałuję w życiu, to tego, że wcześniej nie rzuciłam fajek.